Fascynujący turniej z wielu powodów. Z jednej strony, jeżeli mówimy o Counter-Strike'u, no to nowa wersja gry, Counter-Strike 2, która bardzo entuzjazmuje fanów, trochę pobudza tych starszych i nam dodaje nowych. Myśmy to mieli okazję zaobserwować po tempie sprzedaży biletów na tą edycję. Trzykrotnie taką sprzedaż uruchamialiśmy i trzykrotnie ona sprzedawały się poniżej 5 minut, czyli bardzo w rekordowym tempie. To, co jest świetne w tym roku, to obecność Polaków. Wystartowaliśmy z szesnastką Polaków w roli trenerów lub zawodników w eliminacjach. Mieliśmy przyjemność kibicować zespołowi polskiemu, prawie polskiemu, czyli z czwórką zawodników i z jednym trenerem Polakiem, czy zespołowi ENCE w ćwierćfinałach.
Dla mnie to jest pierwszy experience, taki pierwszy raz jestem. Ja w ogóle w CS-a zacząłem grać 3 miesiące temu z chłopakami, więc z grubej rury. Bardzo fajnie, bardzo pozytywne emocje. Jak pierwszego dnia grała polska reprezentacja, no to pikawa prawie siadła tak naprawdę, więc no ja uprawiałem dużo sportu, jeździłem na turnieje, ale czegoś takiego dawno nie widziałem.
I'm here for the first time. I only went here for the Friday to support my boyfriend because to go here with him, but I fell in love with CSGO, so I'm really excited to go here for the next years. I support FaZe because they're Slovak, Frozen, so support Frozen, please. <laughs>
Trzeci raz, no i teraz tak naprawdę zupełnie inne emocje, jak było ENCE pierwszego dnia, no to naprawdę było coś dużego. Drugi dzień taki trochę spokojniejszy, takie bardziej bym powiedział pewniaki, były trochę lekkie comebacki, ale no nie udały się ostatecznie. I trzeci teraz, mam nadzieję, że będzie dużo lepiej niż wczoraj, ale bardzo fajnie, no atmosfera na IEM zawsze jest fajna.
IEM inny, ale inny ze względu na to, że w końcu polska drużyna, nie? I były emocje, były oczekiwania i naprawdę pierwszy dzień IEM-u świetny, świetny. Naprawdę było warto przyjechać, nie? Dla samej polskiej drużyny.
Dzisiaj ten finał, ja spodziewałem się, że FaZe to wygra, nie będzie to łatwa przeprawa, będą, moim zdaniem, będzie 5 map.
Całą ekipą, jaką przyjechaliśmy, mamy nadzieję, że FaZe wygra, nie? Kibicujemy FaZe i że Donk jednak zostanie, że tak powiem, ustawiony do pionu, nie?
To, co się dzieje na widowni, jaka jest atmosfera, jaki piękny doping, to naprawdę rzeczywiście najlepsze drużyny mogłyby pozazdrościć. Drużyny oczywiście innych dziedzin sportu. Jest to coś pięknego i cieszę się, że dzieje się to w Katowicach.
Współpraca z miastem Katowice, z prezydentem Marcinem Krupą, z jego zespołem jest fenomenalna i rzeczywiście tutaj jesteśmy tutaj dzięki temu zaangażowaniu miasta, dzięki bardzo śmiałym decyzjom wtedy jeszcze prezydenta Uszoka.
Dzięki świetnemu wsparciu i bardzo sobie to wsparcie chwalimy. Miasto nas bardzo wspiera w kwestiach organizacyjnych i cóż, o takim partnerze można tylko marzyć.
Wniesienie pucharu na tą scenę, no to przy tym zawsze towarzyszy ogromny stres. Nasze działania dzięki ESL-owi, który zasponsorował kolejną pracownię komputerową do naszej szkoły, właśnie poprzez rywalizację, właśnie poprzez to, że jedna ze szkół, wystawiając swoją drużynę, mogła właśnie takie laboratorium komputerowe sobie zafundować zupełnie za darmo, bo sponsorem jest ESL.